Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się założyć strój i poczuć, że coś jest nie tak? Może kolory nie wydobywały najlepszej części twojej cery, albo strój wydawał się nudny i bez życia, zamiast wyglądać zadbanie i elegancko. Nie wyobrażasz sobie tego. Kolor ma niesamowity wpływ na to, jak wyglądamy i jak się czujemy. Gdy nosisz odpowiednie kombinacje kolorów, twoja skóra wygląda bardziej energicznie, twoje rysy są podkreślone, a cały strój wydaje się wyrafinowany bez wysiłku. Ale te złe mogą sprawić, że skóra wygląda na zmęczoną, podkreślać cienie, a nawet sprawić, że ubrania wyglądają przestarzale. Dobra wiadomość jest taka, że nie potrzebujesz całkowicie nowej garderoby, aby to naprawić. Musisz tylko wiedzieć, jakie kolory nosić razem. Dziś zagłębimy się w piętnaście niesamowitych kombinacji kolorów, które natychmiast podnoszą twój wygląd, dając ci to wyrafinowane i drogie uczucie bez dodatkowego wysiłku. Niektóre z tych kombinacji mogą cię zaskoczyć, ale gdy już ich spróbujesz, nigdy nie wrócisz do przestarzałych lub niewłaściwych wyborów kolorystycznych. jeden. Beż i biel. Właściwy sposób noszenia neutralnych kolorów. Beż i biel. Dwa z najbardziej klasycznych kolorów bez wysiłku w modzie. W teorii ta kombinacja powinna zawsze wyglądać drogo, ale jeśli kiedykolwiek zdarzyło ci się założyć beżowy sweter z białymi spodniami i poczuć, że coś jest nie tak, nie jesteś sama. Wiele kobiet po pięćdziesiątym roku życia odkrywa, że ta kombinacja może sprawić, że wyglądają na wypłowiałe, sprawiając, że cera wygląda na nudną zamiast promieniującą. Problem tkwi w odcieniach. Nie wszystkie beże i biele są stworzone równo. Jaskrawa, błyszcząca biel może wydawać się ostra, szczególnie na dojrzałej skórze, podczas gdy beż o chłodnych tonach z szarymi odcieniami może sprawić, że skóra wygląda płasko i bez życia. Zamiast tego kluczem jest wybór cieplejszych i bogatszych odcieni. Kremowa kość słoniowa, żółtawa biel i złoty beż. Wyobraź sobie to. Blazer w kolorze wielbłąda warstwowo nałożony na bluzę w kolorze kości słoniowej, w parze z miękkimi białymi spodniami. Natychmiast pojawia się ciepło i wymiar. Kontrast jest subtelny, ale wyrafinowany, zadbany i powszechnie pochlebiający. Dodaj złoty naszyjnik lub strukturalną torebkę w kolorze taupe, a nagle ta neutralna kombinacja wydaje się przemyślana i droga. To jest moc prawidłowego wykonywania neutralnych kolorów. Same kolory są proste, ale efekt to czysta elegancja. dwa. Czerń i kolory klejnotów. Czerń jest podstawą garderoby z jakiegoś powodu. Jest wyszczuplająca, ponadczasowa i elegancka bez wysiłku. Ale w miarę starzenia się czasami może wydawać się zbyt ostra. Być może zauważyłaś, że całkowicie czarny strój nie ma już tego samego efektu co kilka lat temu, sprawiając, że cera wygląda na zmęczoną lub podkreślając cienie, zamiast tworzyć ten elegancki i potężny wygląd. Ale czerń nie jest wrogiem. Potrzebuje tylko odpowiedniej równowagi. Zamiast nosić czerń samą, połącz ją z odważnym kolorem klejnotowym, Bogata zieleń szmaragdowa, głęboka rubinowa czerwień, kobaltowy błękit lub turkus równoważą intensywność czerni, sprawiając, że wygląda przemyślanie i nowocześnie. Wyobraź sobie, że wsuwasz się w czarny blazer, ale zamiast zwykłej białej bluzki nakładasz go warstwowo na jedwabny top w kolorze szafirowego błękitu. Nagle czerń nie wydaje się już taka ostra, wydaje się elegancka, wyrazista i niesamowicie stylowa. Lub pomyśl o klasycznej czarnej sukience, podkreślonej kolczykami statement w kolorze szmaragdowej zieleni i pasującą torebką. Efekt jest uderzający, ale bez wysiłku. Czerń to mocny kolor, ale gdy jest przemyślanie sparowana, nie przytłacza cię, podkreśla. trzy. Granatowy i miękkie, neutralne, wyrafinowana alternatywa dla czerni. Jeśli czerń wydaje się zbyt ostra, ale podoba ci się idea głębokiego, wyszczuplającego koloru, to granat jest twoim najlepszym przyjacielem. Jest tak samo klasyczny i elegancki, ale z delikatniejszym i bardziej wyrafinowanym akcentem. Kluczem do tego, aby granat wyglądał nowocześnie i przemyślanie, jest połączenie go z miękkimi, neutralnymi kolorami, takimi jak bladoróżowy, kość słoniowa lub taupe. Jest powód, dla którego projektanci high-end często używają tej kombinacji, jest elegancka bez wysiłku. Granatowy blazer z bluzką z jedwabiu w kolorze kości słoniowej i spodniami taupe tworzy strój, który jest mocny, ale pełen wdzięku. Ma głębię i wyrafinowanie czerni, ale z ciepłem, które czyni go znacznie bardziej pochlebnym. I najlepsza część? Działa na każdą okazję, czy to na spotkanie biznesowe, kolację, czy po prostu na zakupy. Granat i neutralne zawsze wyglądają szykownie i uporządkowanie. To łatwy sposób, aby wyglądać drogo bez zbyt wielkiego wysiłku. cztery. Zieleń oliwkowa i wielbłąd. Luksusowa i dyskretna kombinacja. Jest coś niewątpliwie luksusowego i bez wysiłku w połączeniu zieleni oliwkowej z wielbłądem. To kombinacja, która nie krzyczy o uwagę, ale zawsze wygląda zadbanie, wyrafinowanie i cicho drogo. Zieleń oliwkowa sama w sobie jest już fantastycznym kolorem. Jest stonowana, elegancka i działa z niemal każdym odcieniem skóry. Ale gdy dodasz wielbłąda, wtedy dzieje się magia. Wyobraź sobie sweter w kolorze oliwkowym w parze z dobrze skrojonymi spodniami w kolorze wielbłąda lub płaszcz wielbłądzi warstwowo nałożony na bluzę w kolorze oliwkowym. Jest wyrafinowany bez sztywności, bogaty bez przesady. Ta kombinacja pięknie działa w każdym sezonie. Głębsze tony zieleni oliwkowej są idealne na jesień i zimę, podczas gdy jaśniejsze odcienie wielbłąda w parze z delikatniejszymi odcieniami oliwki tworzą oszałamiający wygląd na wiosnę lub lato. A jeśli chcesz dodać tylko trochę więcej głębi, ciemnobrązowa skórzana torebka lub złota biżuteria uzupełnia wygląd bez zarzutu. pięć.
Bordowy i bladoróżowy. Kobiecy, ale mocny. Jeśli kochasz bogate i odważne kolory, ale nie chcesz czuć się nimi przytłoczona, połączenie bordowego z bladoróżowym to idealna równowaga. Bordowy jest mocny, głęboki i wyrafinowany. Przyciąga uwagę w sposób, który jest rafinowany, a nie przytłaczający, ale sam może czasami wydawać się trochę ciężki. Tutaj wchodzi bladoróżowy. Delikatność bladoróżowego podnosi bogactwo bordowego, tworząc kombinację, która jest zarówno mocna, jak i kobieca. Wyobraź sobie bordowy blazer w parze z bluzką z jedwabiu w kolorze bladoróżowym. To nieoczekiwany zwrot w profesjonalnym wyglądzie, który nadal wydaje się elegancki. Lub bladoróżowa sukienka w parze z bordowymi butami i torebką. Elegancka, bez wysiłku i idealna na każdą okazję. Dla tych, które martwią się, że róż wydaje się zbyt młodzieńczy, wybór stonowanych odcieni bladoróżowego, takich jak zakurzony róż lub lila, utrzymuje go dojrzałym i szykownym. Nie chodzi o to, aby wyglądać młodo. Chodzi o to, aby wyglądać świeżo, nowocześnie i uporządkowanie. sześć. Węgiel i lawenda. Elegancki kontrast chłodnych tonów. Szary węgiel jest często pomijany, ale jest jednym z najbardziej dyskretnie szykownych neutralnych kolorów tam. Jest delikatniejszy niż czerń, bardziej wszechstronny niż granat i pięknie łączy się z tyloma kolorami. Ale gdy połączę go z lawendą, efekt jest nowoczesny, wyrafinowany i niesamowicie elegancki. Lawenda dodaje dokładnie odpowiednią ilość delikatności i kontrastu do głębi węgla. Utrzymuje strój, aby nie wydawał się zbyt poważny, zachowując wyrafinowane i dojrzałe wrażenie. Wyobraź sobie noszenie wełnianego płaszcza węglowego na kaszmirowym swetrze lawendowym. Wygląd jest elegancki bez wysiłku. Lub pomyśl o lawendowej bluzce wsuniętej w węglowe spodnie, wykończone srebrną biżuterią dla tego dodatkowego akcentu klasy. Ta kombinacja działa szczególnie dobrze dla cer o chłodnym tonie, ponieważ podkreśla naturalne odcienie twojej skóry. Jeśli czerń wydaje się zbyt ostra, ale nadal chcesz głębokiego, neutralnego koloru bazowego, węgiel i lawenda to droga do wyboru. A jeśli nie jesteś jeszcze gotowa, aby zobowiązać się do lawendowych ubrań, strój węglowy w parze z akcesoriami lawendowymi, szalik, torebka lub kolczyki statement może osiągnąć ten sam efekt. siedem. Biel i miękki błękit, klasyk świeży i młodzieńczy. Jest coś w połączeniu bieli i miękkiego błękitu, co wydaje się niesamowicie czyste, świeże i ponadczasowe. To kombinacja bez wysiłku, która emanuje klasą, sprawiając jednocześnie, że skóra wygląda bardziej promieniująco i młodzieńczo. Miękki błękit, taki jak błękit pudrowy, Periwinkle lub lodowy błękit przynosi poczucie lekkości i elegancji, które pięknie równoważy się z jasnością bieli. Pomyśl o białej koszuli zapinane na guziki w parze z dobrze skrojonymi miękkimi niebieskimi spodniami. To natychmiastowe zwiększenie pewności siebie, wyrafinowane, ale dostępne. Pudrowy niebieski sweter warstwowo nałożony na białe dżinsy daje ci ten zrelaksowany, ale zadbany weekendowy wygląd. A jeśli chcesz to ubrać, biały blazer noszony na jasno-niebieskiej jedwabnej bluzce to definicja ponadczasowego wyrafinowania. To szczególnie dobra kombinacja, jeśli masz chłodne lub neutralne odcienie, ponieważ podkreśla naturalną świetlistość twojej cery. Ale nawet jeśli masz tendencję do cieplejszych tonów, wybór nieco cieplejszej bieli, takiej jak kość słoniowa, sprawi, że ta kombinacja będzie działać dla ciebie. I nie zapomnijmy o akcesoriach. Połączenie tego stroju ze srebrną biżuterią lub akcentami perłowymi utrzymuje wygląd miękki, świeży i elegancki bez wysiłku. osiem. Czekoladowy brąz i spalony pomarańcz. Ciepłe i luksusowe oświadczenie. Dla tych, które kochają ziemiste i jesienne tony, czekoladowy brąz i spalony pomarańcz to kombinacja, która promieniuje luksusem i ciepłem. To kombinacja, która wydaje się bogata, droga i idealnie zrównoważona. Czekoladowy brąz to głęboki, neutralny kolor bazowy. Jest delikatniejszy niż czerń, ale równie wyrafinowany, a spalony pomarańcz dodaje subtelnej wibracji, która wnosi energię do stroju bez przytłaczania. Wełniany płaszcz w kolorze czekoladowego brązu warstwowo nałożony na sweter w spalonym pomarańczu tworzy wyrafinowany i nowoczesny wygląd, który pięknie działa na jesień i zimę. Jeśli chcesz spróbować czegoś lżejszego, spróbuj bluzki w spalonym pomarańczu wsuniętej w brązowe spodnie. Kombinacja, która działa równie dobrze w biurze, jak na elegancki weekendowy wyjazd. Jeśli chodzi o akcesoria, głębokie złote, brązowe lub żółwiowe akcenty idealnie uzupełniają te kombinacje. Nawet coś tak prostego jak torebka w spalonym pomarańczu lub szalik na tle czekoladowego brązowego płaszcza może stworzyć to eleganckie i wysokiej klasy uczucie. To kombinacja, która wydaje się mocna bez hałasu. To idealny sposób na wprowadzenie ciepłych, wyrafinowanych tonów do twojej garderoby. dziewięć. Szary i miękki róż, najwyższy kobiecy i nowoczesny kontrast. Szary i miękki róż może nie być najbardziej oczywistą kombinacją, ale gdy już jej spróbujesz, zobaczysz, jak nowocześnie, zadbanie i elegancko bez wysiłku wygląda. Piękno tej kombinacji to równowaga między strukturą a delikatnością. Szary jest elegancki, neutralny i wyrafinowany, podczas gdy miękki róż wnosi ciepło i kobiecość. Jeśli kiedykolwiek zdarzyło ci się poczuć, że całkowicie szary strój wydawał się zbyt nudny, spróbuj wprowadzić bladoróżowy do mieszanki. Jasny szary, dobrze skrojony blazer na bladoróżowej bluzce to idealny sposób na wniesienie kontrastu bez przytłaczania. Miękki różowy sweter z szarymi spodniami tworzy wygląd, który jest wyrafinowany, ale delikatny.
I nie zapomnijmy o płaszczach. Szary wełniany płaszcz w parze z bladoróżowym szalikiem dodaje dokładnie odpowiednią ilość koloru bez przytłaczania wyglądu. Ta kombinacja jest idealna dla kobiet, które kochają neutralne tony, ale chcą dodać subtelny akcent kobiecości. Jest to również jedna z tych kombinacji kolorów, która działa w każdym sezonie, czyniąc ją niezwykle wszechstronnym wyborem. Jeśli chodzi o akcesoria, srebrna biżuteria, perłowe akcenty i torebki nude uzupełniają ten wygląd bez zarzutu. dziesięć. Szmaragdowa zieleń i kość słoniowa, luksusowa kombinacja high-end. Jeśli szukasz kombinacji kolorów, która zawsze wygląda drogo, szmaragdowa zieleń i kość słoniowa to najwyższe oświadczenie. Szmaragdowa zieleń jest odważna, bogata i wyrafinowana, ale sama może czasami wydawać się zbyt mocna. Tutaj wchodzi kość słoniowa, łagodzi wygląd, tworząc kombinację, która jest zarówno królewska, jak i elegancka bez wysiłku. Pomyśl o szmaragdowej bluzce w parze ze spodniami w kolorze kości słoniowej. To strój, który natychmiast wygląda zadbanie i uporządkowanie. Jeśli chcesz bardziej strukturalny wygląd, blazer w kolorze kości słoniowej dobrze skrojony na szmaragdowej sukience jest idealny na formalne okazje. Ta kombinacja pięknie działa przez cały rok. W chłodniejszych miesiącach spróbuj dzianin w kolorze szmaragdowej zieleni z płaszczem w kolorze kości słoniowej. Na wiosnę i lato bluzka w kolorze kości słoniowej z szerokimi szmaragdowymi spodniami tworzy przewiewne i wyrafinowane uczucie. Jeśli chodzi o akcesoria, złote akcenty wydobywają bogactwo szmaragdu, podczas gdy perłowe kolczyki lub nude torebka utrzymują elementy w kolorze kości słoniowej wyrafinowane. Jeśli kiedykolwiek chciałaś spróbować odważniejszych kolorów, ale nie wiedziałaś, jak je nosić w elegancki sposób, szmaragd i kość słoniowa to idealny punkt wyjścia. Jest odważny bez przytłaczania, wyrafinowany bez nudy. jedenaście. Ciemna śliwka i musztarda. Odważne, ale wyrafinowane duo. Jest coś w głębokich, bogatych kolorach, które natychmiast tworzy poczucie wyrafinowania, ale jeśli nie są starannie sparowane, mogą wydawać się zbyt ciężkie lub przytłaczające. Tutaj pojawia się magia śliwki i musztardy. Śliwka ma cichą elegancję. Jest głębsza i delikatniejsza niż czerń, ale nadal niesie ten sam poziom wyrafinowania. Musztarda z drugiej strony jest ciepła i pełna życia, zapobiegając temu, by śliwka wydawała się zbyt poważna. Razem osiągają idealną równowagę. Jeden kolor dodaje głębi, drugi wstrzykuje dokładnie wystarczającą wibrację, aby cały wygląd wydawał się przemyślany i zadbany. Wyobraź sobie, że wsuwasz się w strukturalny śliwkowy blazer i dodajesz musztardową bluzę pod spodem. Kontrast jest nieoczekiwany, ale niesamowicie szykowny. Lub pomyśl o musztardowym swetrze z śliwkowymi spodniami, uziemiony, ale przyciągający wzrok w najlepszy możliwy sposób. Jeśli noszenie musztardy jako głównego koloru wydaje się zbyt odważne, nawet musztardowa torebka lub jedwabny szalik na tle śliwkowego stroju może stworzyć ten sam elegancki efekt. To typ kombinacji kolorów, która emanuje pewnością siebie, bogactwem i ponadczasowym urokiem. dwanaście. Taupe i turkus. Luksusowy wygląd. Jest cichy typ luksusu, który pojawia się z dyskretnymi kolorami i niewiele kombinacji oddaje to tak dobrze jak taupe i turkus. Taupe jest elegancki bez wysiłku. To typ neutralnego, który zawsze wygląda wyrafinowanie, ale może czasami wydawać się zbyt bezpieczny. Tutaj wchodzi turkus. Turkus ma niesamowitą zdolność dodawania głębi, bez bycia zbyt odważnym. Jest bogaty, ale w wyrafinowany i elegancki sposób. Gdy jest sparowany z taupe, bierze klasyczny wygląd i daje mu dokładnie wystarczająco dużo nowoczesności i osobowości, aby wydawał się przemyślany. Wyobraź sobie kaszmirowy płaszcz taupe, warstwowo nałożony na turkusową sukienkę. Jest ponadczasowy, ale jest wyraźny powiew elegancji, który wydaje się świeżo inny. Lub turkusowa jedwabna bluzka wsunięta w dobrze skrojone spodnie taupe. Kolory pięknie się uzupełniają, nie konkurując. To kombinacja kolorów dla kobiet, które kochają neutralne, ale chcą odrobinę głębi i intrygi w swojej garderobie. Jest wyrafinowana, elegancka i zawsze zadbana. trzynaście. Monochromatyczny, z akcentem, sztuczka stylizacji, bez wysiłku. Czasami najłatwiejszym sposobem na zadbany i drogi wygląd jest trzymanie się jednego koloru od stóp do głów. Monochromatyczny strój naturalnie tworzy elegancką i wydłużoną sylwetkę, sprawiając, że wyglądasz elegancko bez wysiłku. Ale jeśli chcesz podnieść ten efekt na następny poziom, jest prosty trik. Wprowadź pojedynczy akcent koloru. Monochromatyczny, neutralny wygląd, czy to cały beż, cały granat, czy cały szary, ustanawia fundament. Następnie, dodając tylko jeden odważny akcent, natychmiast sprawiasz, że strój wydaje się bardziej przemyślany. Pomyśl o beżowym swetrze i spodniach ożywionych ciemnoczerwona torebką lub całkowicie szarym stroju, któremu nadano elegancki kontrast z szmaragdowymi butami. Nawet granatowa sukienka z jasnym koralowym szalikiem może zmienić strój z prostego na wyrafinowany. To podejście działa, ponieważ utrzymuje strój usprawniony i elegancki, jednocześnie dodając osobowość i zainteresowanie. To jeden z najłatwiejszych sposobów na sprawienie, by strój wydawał się wysokiej klasy bez konieczności zbyt dużego myślenia o kombinacjach kolorów. Jeśli kiedykolwiek wątpisz, jak wnieść elegancję bez wysiłku do stroju, ta sztuczka stylizacji nigdy nie zawodzi. czternaście. Miękkie pastele i biel, świeża i młodzieńcza świetlistość. Nie każda kombinacja kolorów musi być o kontraście.
Czasami miękkie i komplementarne tony tworzą najbardziej pełen wdzięku i orzeźwiający wygląd. Dokładnie dlatego pastele i biel to tak piękna kombinacja. Tworzy efekt, który wydaje się lekki, powietrzny i wyrafinowany bez wysiłku. Pastele mają naturalny sposób na rozświetlenie skóry, ale gdy są noszone same, mogą czasami wydawać się trochę zbyt delikatne. Biel z drugiej strony utrzymuje wygląd czysty i strukturalny. Razem tworzą strój, który wydaje się świeży i nowoczesny. Pomyśl o miękkim, jasnym, niebieskim swetrze w parze z czystymi białymi spodniami. To łatwy, zadbany wygląd, który działa na każdą okazję. Bladoróżowa bluzka wsunięta w białe dżinsy jest równie kobieca i elegancka, a dla tych, które kochają sukienki, biała lniana sukienka z pastelowymi akcesoriami tworzy oszałamiający letni ensemble. Ta kombinacja jest szczególnie pochlebna dla kobiet, które chcą utrzymać swoje stroje świeże i młodzieńcze. Czy chodzi o casual, czy formalne, pastele i biel nigdy nie zawodzą w tworzeniu eleganckiego, beztroskiego uczucia. piętnaście. Wielbłąd i bordowy. Najwyższa, klasyczna kombinacja. Niewiele kombinacji kolorów wydaje się tak ponadczasowych i drogich, jak wielbłąd i bordowy. Wielbłąd od dawna jest kojarzony z elegancją starych pieniędzy. Jest ciepły, neutralny i luksusowy bez wysiłku, ale gdy jest sparowany z bogactwem bordowego, staje się jeszcze bardziej uderzający. Bordowy wnosi głębię i wyrafinowanie, podczas gdy wielbłąd utrzymuje wygląd miękki i wyrafinowany. Razem tworzą paletę kolorów, która jest idealnie zrównoważona, odważna bez przytłaczania, neutralna bez nudy. Wełniany płaszcz w kolorze wielbłąda zarzucony na bordowy golf to wygląd, który nigdy nie wychodzi z mody. Bordowa sukienka w parze z akcesoriami w kolorze wielbłąda wydaje się bogata i wyrafinowana. A dla tych, które preferują subtelne podejście, torebka w kolorze wielbłąda na tle bordowego stroju to łatwy sposób na włączenie tej ponadczasowej kombinacji. To jedna z tych kombinacji kolorów, która zawsze wygląda zadbanie, bez względu na to, jak ją nosisz. Jest bogata, ciepła i niekończąco szykowna, idealna na każdy sezon i każdą okazję. Podsumowanie. Teraz, gdy zobaczyłaś te niesamowite kombinacje kolorów, nadszedł czas, aby wnieść tę samą elegancję do swojej garderoby. Odpowiednie elementy nie tylko sprawiają, że wyglądasz lepiej, sprawiają, że czujesz się bardziej pewna siebie, zadbana i elegancka bez wysiłku.